I kiedy dzisiaj będziemy sobie właśnie oglądać satysfakcjonujące wideo i nie mogę powiedzieć wow, wtedy przegrywam. I co? Czekaj, o. Zaczynamy. Tutaj mamy jakieś pany, ten lód przyciska się łamie. Tutaj mamy jakieś poprawianie, nie wiem czym osób, tak. Ten kładanie czymś, tylko nie wiem. Dobra, tutaj mamy obcinanie jakiejś ruri, ruri i ruri. Ładnie, ładnie. Tutaj mamy jakieś takie zrywanie z czegoś, nie wiem, fajne, fajne, fajne. Fajne, fajne. I co? Tutaj właśnie mamy gdzieś tam właśnie zrywania tych sporników. O, fajnie. Tutaj mam jakaś pani tam wyrywa sobie ten warstwy, żeby do czego się dostać. O. Właśnie mam te zrywanie. Oj, żeby się dostać do kurczaka. Ładnie, ładnie. Tutaj jakaś będzie dziura kręcona. Jakimś tam przyrządem do kręcenia dziur. O, tutaj coś mam, jakieś ciasto, pan zrepuje z nie wiem z czego, ale do wody. Do wody. Bardzo szybko to robi. Kurde. Tutaj mamy coś, zgrabianie do kubki. Tutaj ktoś szybko tnie, nie wiem co takie, nie wiem, szybko tnie czym. Tutaj mamy robienie podeszwy. Właśnie, nie podeszwy, tylko tego, co jest w wnętrzu tego butów. Wiecie o co chodzi. Bardzo szybko to jest robione, ładnie, ładnie. Tutaj jakiś garnek się robi. Ktoś tutaj garnek robi, o, tutaj zakrywanko jest. Normalnie tutaj. Ładnie, ładnie. No. Oczywiście mogę mówić ładnie i fajnie, no, ale nie mogę powiedzieć tego, co mówiłem, więc jakby. O, tutaj mam coś, że się właśnie coś tam się wylewa tylko do dzbanka, nie wiem co, ale nie wiem. O, tutaj mam jakiś pan szybko ten, to. Czymś, ziarnami. O. Tutaj chłop ten drzewa tnie. Szybko bardzo.
Tutaj szywanie butów, materiału z podeszwą. Nie wiem, co tutaj się robi, jakieś wałki się tnie, no małe kawałki. O, tutaj no, jakieś tnięcie na paski czegoś, nie wiem czego. Fajnie, fajnie. Tutaj jakieś układanie, robienie wzorów z czegoś. Nie wiem, nie wiem. O, tutaj wsypywanie do czegoś, jakichś kamyków, coś. O, tutaj takie mieszanie. O, tutaj coś tam będą robić z tym czarnym, nie wiem. Co to jest. Ale nie wiem. O, tutaj jakieś mieszanie czegoś tam. Tutaj jakieś tam ten robienie czegoś z metalu albo z czegoś. Zgniatanie. Bardzo szybko. Tutaj czegoś na płasku robienie. O, tutaj ściskanie jakiegoś gluta. Jakiegoś gluta, żeby był mniejszy. O nie. Coś innego. O, tutaj coś, ten wyciskanie w cemencie. Nabijanie nie wiem czego na ścianę albo coś. O kurde, tutaj wełny się pozbywanie środka. Bardzo szybko. Ja nie wiem, jak ludzie tak szybko to robią, ale ja nie umiem niczego tak szybko robić, ale oglądamy dalej. Tutaj jakieś wyciąganie rury, wylewanie z niej czegoś, nie wiem. I o złoto zrobili. Jakieś serce. Serce normalnie. Coś, o, robienie coś serca, nie. No serce robienie. Tutaj jakieś lód jakiś albo coś innego. Nie, no zamarznięty lód. Tutaj jakieś układanie tych kawałków drewna.
O kurde, chłop co nabija te gwoździe szybko, ja. Ale szybko on tymi gwoździami ten przybija te gwoździe tych desek. Tutaj coś wybieranie monet i przerobienie ich na, nie wiem, o tutaj coś właśnie mieszanie, coś zielonego, nie wiem, co to jest, ale mieszamy i wysypywanie do wody. O, robienie tych, nie wiem, o to jakieś ciasto pakowane do tutaj jakaś czekolada, albo nie, z ziemi coś. O, jakieś ciastka robienie, ciasto. Tutaj czegoś tnięcie. Tutaj mam polerowanie czegoś, jakiegoś ten miski, jakieś miski. Tutaj obcinanie na kawałki ciasta jakiegoś, albo rolety. Tutaj robienie dziurki w folii, albo nie wiem, wylewanie czegoś, żeby powstało coś czegoś czerwonego na tą do foremki. O, robienie dzwonka na o. No tutaj coś wbijanie w o, szycie właśnie uśmiechu. Bardzo szybko, bardzo fajne. Tutaj czyszczenie jakiejś wanny z brudu, złota. Bardzo, bardzo fajne. Wylewa. Ty, ale chłop szybko to robi, ja ci nie mogę. Coś tutaj jest wylewane, jakieś ciasto do foremki. Na bardzo. Tutaj mamy wyciąganie lodu, ty. Ale lód, ty. Tutaj robienie jakiegoś... Nie wiem, nie wiem szczerze. Ale czegoś no, wkładanie czegoś popsutego do maszyny. Ja tutaj właśnie robimy coś takiego. O kurde. Tutaj farbowanie puchy. Ale szybko chłop to robi, ty. Tutaj ten cięcie i zawijanie jakiegoś materiału, coś takiego.
Tutaj właśnie mamy coś cięcia, coś miękkiego, jakiegoś ciasta albo jakiegoś... O, i robienie z tego ten. Takiego łańcuchu z tego robienie. O, fajnie, fajnie, fajnie. O, a tutaj mamy coś wyginianie pod temperaturą. O, będzie laska robiona. A nie, łańcuch duży. Tutaj robienie śniegu jakoś tam kaczki, śnieg robienie. Fajne, fajne. O, oj, co nie, u nas dopiero co śnieg spadł, kurde. Ale dużo tego śniegu spadło. Napiszcie, czy u was spadł śnieg. A jeszcze zostawcie suba, łapkę i komentarz napiszcie. Czy taki format wam się podoba? I dzwona zostawcie, tak, dzwona. I udostępnijcie kolegom, tak. Udostępnijcie kolegom, bo to jest bardzo ważne. Co, lecimy dalej. A jeszcze Instagram widzicie i dobra, na końcu powiem, gdzie macie wbić. Tutaj mam jakieś ścięcie. Tutaj mieszanie czegoś czarnego z białym w takim garnku okrągłym naczyniu, znaczy się. O, jeszcze tutaj ten przetrząśniwanie. Dobra, tutaj tnięcie jakiegoś materiału. No. Materiału tnięcie. O, tutaj takie nakładanie. Ten, ja wiem, co, że się nakłada takie wzory, o. O, to jest fajne strasznie. Dobra, tutaj coś, opalanie jakiegoś plastiku, no, żeby nie było tych grudek. O, ale fajnie to wygląda, fajnie, fajnie. I ten. Tutaj chłop na tym staje, co się, i to ten wraca i chłop tylko opala i już jakby nie było po tym śladu, że chłop stanął. I patrzcie. Nie no, fajnie to wygląda. Tutaj mam jakieś takie nalepki, sortowanie tych nalepek. O, tutaj mam jakieś coś wycinanie z metalu. Nie wiem czego, ale czegoś wycinanie. Dobra, tutaj mamy jakiś taki materiał, który właśnie, no jakiś materiał po prostu. Tutaj mamy, że chłop O, że chłop przedziurawił coś białego i z tego woda leci, więc tutaj czegoś szycie, nie wiem, czegoś, jakiegoś materiału czerwonego, więc ale jak szybko ona to robi, ty. Tutaj mamy jakieś ciasto. Właśnie chłop będzie to rozdzielał. O, wziął pierwszą część i co? O. I chłop będzie to rozciągał i będzie z tego robił ciasto na pizzę albo coś takiego, nie wiem. Takie okrągłe ciasto. Tutaj mamy jakieś koc. A nie, to jest, nie wiem, dzielenie tego brązowego, jak widzicie. I tutaj ma jakieś metalowe coś. I on to podgrzewa. I robi się czerwona końcówka, więc tutaj mamy czegoś tam wkładanie do czegoś metalowego. I tutaj mamy właśnie takie kółka, które spadają z dużej li. O, tutaj mam tort w kształcie zegara. Ty, tort w kształcie zegara. A nie, to jest, nie, to nie jest tort, nie wiem, co to było, ale tutaj jakieś składanie. O, i to było na tyle z tego filmiku. Zostawcie łapkę w górę, suba, jak mówiłem, dzwonek. Idźcie na Instagrama, na mój drugi kanał. I też co na mój serwer Discord, na grupę na Facebooku, no i na i co, no tyle. Do następnych filmów i nara.